Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i zaczynamy kolejny odcinek z Forzy Horizon 3 z Blizzard Mountain. To jest DLC mapowy i wjeżdża 11. odcinek już z tego właśnie dodatku. No i tak sobie właśnie myślałem, czy nie wziąć tej fury zrobionej w klasie X999 Ultima GTR na ten decydujący wyścig, starcie Kingmakera. Ale rozeznałem się w temacie i tak naprawdę auto mi jest niepotrzebne, bo dostanę auto to, którym zaczynaliśmy ten dodatek, czyli Focusa Kena Blocka. Także jedziemy sobie na wyścig. Ultima nam się nie przyda, a ja na specjalne wydarzenie, czyli kurczę, takie wyścig podsumowujący ten dodatek. Brudka zrobiona, koszuleczka YouTuber Doktor i można zaczynać w sumie drugi co do najważniejszych odcinków z tego dodatku, bo pierwszy był taki wprowadzający, no teraz ten odcinek jest prawie że kończący naszą przygodę. Później będą jeszcze z 2-3 odcinki takie luźne do dokręcenia różnych głupotek na mapie. No i co, no zaczynamy. Ukoronowanie. Weź udział w zawodach. Mówiłem? A nie mówiłem? To jest klasa S1 896. Rozpoczynamy zawody. Jedziemy Goliatem. Piątka i docina. Nie musimy żadnych wymogów spełniać. Po prostu musimy wygrać wyścig. O, ale poleciał, ja pierdzielę. Ale pięknie chodzi ten fokusik. Spokojnie. Mamy całą mapę do objechania. Ja też nie jadę na jakimś tam słabym poziomie trudności. Mam, nie wiem, jakiś tam ekspert pro, czy coś tam mam ustawione, chyba drugi czy trzeci od najtrudniejszego. Chyba. Także Ale się warunki pogodowe zmieniają. Ja pierdzielę, uwielbiam tą gierkę, ten dodatek. Już światła zapalone. Kurde, jak to wygląda i te strzały. Odcinka. Pewnie zrobili ten wyścig tak, że zaliczymy wszystkie pogody, wschody i zachody. O, ale tu ślizgo było, ale mnie wyniosło, widzieliście to? Dokręcaj, dokręcaj. Jadę go pierwszy raz w życiu. Zobaczymy później ranking. Za pierwszym razem na jakiej pozycji się uplasuje. U znajomych. Tu można było ciąć bardziej. A tutaj lód. Rwi, rwi, maleńki. Proszę bardzo, słoneczko wychodzi, burza śnieżna już znika. Wychodzi i w sumie zachodzi. Ja pierdzielę, jak to ładnie wygląda. Patrzcie to. Zrobimy sobie zdjęcie z zachodem słońca. A jak w tą stronę? O kurde. Czas naświetlania zmniejszymy, żeby więcej było śniegu widać. Zobaczymy teraz. Kurczaki. Zrobię sobie kilka zdjęć. Albo czekajcie, jeszcze zmniejszymy sobie tak do 10, 11.
I to słoneczko. Coś tam się wybierze na miniaturę. Wyjdź z trybu zdjęć, ciśniemy dalej. O, pięknie. Uhu. Wjeżdżamy na łeb na szyję. Ale widoki, ja Kurde, niesamowite, jak to wygląda. Ale tu się jeździ zarąbiście. Te oponki zimowe tak super działają na tym śniegu. Is the wall. Super. Znowu patrzcie, wjeżdżamy w tą śnieżycę. Światełka włączył. O, ale szeroko poszedłem. I te strzały, tam i te redukcje. Driving like a boss. <coughs> Kurde, jak na złość. Coś mnie zaczął drapać w gardle. Odcinie cały czas. Uhuhu. O kurde, ej! Ale straciłem na tej odcinie. Oni mnie dogonili przez to. Na zakrętach zyskiwałem, a na V-Maxie straciłem. Ale to wygląda zarąbiście. Już dojeżdżamy na metę. Petarda. Uuu, mamy to! Najważniejszy wyścig zaliczony. Obejrzyj powtórkę. Nie mamy ten rankingu. To robimy continue.
You continue. Pomiń. 25 tysięcy za ten wyścig dostałem? Kurde. To trochę mało. 24 tysiące PD. Losowanką. No dobra. To razy 2 będzie stówka. No i mamy to. Dostarczono do twojego warsztatu i w ten sposób się zdobywa Forda Focusa Gymkhana 9 Focus RS RX 2016 roku Kena Blocka. A ja pamiętacie, że się pytałem, jak go zdobyć. No to już mamy. W ten sposób go zdobyć. Uuu! Co za wariat!
I think that had to be one of the most spectacular races we've ever run at Horizon Australia.
I ten sweterek w kangurki.
What do you think, Your Majesty?
King of the Mountain. Tak. To ja. King on the Bongo. <laughs> Ale jaja, dobra, mamy to. O, 11 odcinek. Super. Sprawdźmy, czy mamy tą furę. Moje samochody. Pod Fordem będzie? Nie, będzie pod Honiganem. Nie? Ty, no to i gdzie on będzie? A jest, pod Fordem, dobra. Jest, jest, jest. Zimowe oponki. Dobrze, fajnie. Teraz tak, wykupimy sobie tą ostatnią tutaj umiejętność z tej linii, czyli expa przytulimy. No i co, zostało nam tutaj powykupować, potrzebujemy 40 punktów. Tych olewamy, te olewamy. Także zbieramy, hajs zbieramy. I tak powiem wam, że no fajnie, zaliczyliśmy Goliata, kurczę, w Blizzard Mountain. Udało się, to był taki ostatni decydujące starcie. Ale wiecie co, mogli to zakończenie jakieś fajniejsze zrobić. No coś tam Mariola popieprzyła, tu podjechałem, tutaj zawróciłem bokiem, ale jakoś tak fajniej by to mogli zrobić, no. Tak czegoś brakuje, taki niedosyt został. Pozostał. Mapa świata. No i teraz to jest to, co wam mówiłem, że wszystkie wyścigi mi się zmieniły jako mistrzostwa, widzicie? Wszystko teraz mam jako mistrzostwa i mogę na przykład... A, no teraz nie mogę, bo musiałbym podjechać. To poczekajcie, podjedziemy sobie pod cokolwiek.
No dobra, przed nami jest właśnie. Hamuj, hamuj, hamuj. I przykładowo mamy tak, skonfiguruj zawody i teraz mamy Król Gór ukończone, ale mamy teraz mistrzostwa, żeby odpalić, nie? Każdy wyścig się zamienił nam na mistrzostwa. I teraz mamy wszystko oznaczone jako nowość. I tak naprawdę, wiecie, no te mistrzostwa już olewamy. Jedyne co, no to skupimy się na radarach, na strefach pomiarowych, znaki ostrzegawcze, strefy driftu mamy zaliczone, tablice premiowe, zapomniane wozy mamy, lista życzeń mamy zaliczone. No. Także widzicie, to będziemy zaliczyć sobie w następnych odcineczkach. Na spokojnie. Tablic jest dużo do znalezienia, o tu mi się odkryła jedna. I więcej nie widzę, a tak naprawdę mam połowę tych tablic, więc no, będziemy mieli trochę szukania. No, oczywiście z jakąś mapką. No i tyle. Mam nadzieję, że się podobało. W ogóle cała seria. Mam nadzieję, że się wszystkim podobała, bo pamiętajcie, no zasługuje to na każdy film na super kurde lajka od was, komentarz fajny, żeby to wszystko szło w świat. Ja wam dziękuję. Widzimy się w następnych odcinkach, tych luźnych już tam z 2-3 odcinki. I jak już sobie to skończymy, to bierzemy się za DLC mapowy z Hot Wheelsa. Tak, dobrze wiecie, rozumiecie. Będziemy jeździć Hot Wheelsa, przygoda online. Na razie tutaj widzicie, on jest zablokowany, bo muszę się cofnąć na główną mapę, podjechać pod ten wyścig oznaczony Hot Wheels i wtedy znowu mamy nowe jakby filmik, cutscenkę i rozpoczęcie Hot Wheelsa. No i tyle. No mówię, no mam nadzieję, że się podobało. Ja się żegnam. Strzałeczka i do następnego. Cześć.